Niech ku północy z cichej mogiły podniesie się naród i ludy przelękną, że tak wielki posąg z jednej bryły, a tak hartowny, że w gromach nie tańczy.
Żeby Polskę wskrzesić, trzeba czynu, nawet jeśli trzeba będzie wszystko skłopić, a szlachtę wyrżnąć. W kawiarniach, na placach i ulicach Rzymu lud Bożym duchem ogarnięty zmiecie zmurszałą władzę.
Panie Dmowski, przypominam panu, że znam położenie nasze i nie ustaję w wysiłkach, by wesprzeć pana Korfantego, ale także naszych Wielkopolan w walce o polskość.
Mości panowie, proszę was o odłożenie tych wzajemnych animozji. Mamy teraz ważniejszy cel. Ocalić granice Rzeczypospolitej. Polska znowu wolna!